Kto potrzebuje dentysty i znieczulenia, kiedy ma się znajomych z kombinerkami? To wideo zostało nagrane w Cooper Pili w Sercu Australii. Mężczyzna o imieniu Greg narzekał na problemy z zębami i napotkana para zażartowała, że może mu pomóc. Greg przystał na tą propozycję. Hey, I got this kund here too. I'll find the pies on the. Hey, we're tough in the bush. That's it, it's done. I'd like to tell you all, I'm the man from the Stony River, mate. I was born on the Stony River. I am him. If he believes the movie, he comes from somewhere else. Do you want some cotton? Wait a just get the second one out. You've done one already. It's good. Bez żadnego znieczulenia, Grek spokojnie czeka na ruch. Gdy mężczyzna wyrywa mu zęba tylko przy użyciu kombinerek, kawałka kartonu i drewnianego kołka. Czyżby Australia stała się właśnie nowym kierunkiem podróży dentystycznych? Trzeba przyznać, że Greg jest miłym gościem i powala uśmiechem, prawda, drogie panie?